Po raz kolejny będę bronił pasa organizacji F E N, tym razem ze Szwajcarem Patrickiem Schmidtem, bardzo utytułowanym zawodnikiem, bardzo mocny rywal, walczył dla największych organizacji na świecie, wygrywał z najlepszymi. Jest to zawodnik ze ścisłej światowej czołówki, ale ja też do niej należę, także tacy rywale nie robią na mnie zupełnie wrażenia. Swoją ostatnią walkę w organizacji Fight Exclusive Night w Warszawie rok temu stoczyłem z Arturem Bizewskim, była to moja pierwsza obrona pasa. Była bardzo udana. Stoczyliśmy mocne pięć rund w klatce. Wygrałem zdecydowanie tą walkę, zdominowałem go. Zapraszam wszystkich na moją kolejną obronę pasa F E N szesnastego marca na Torwar. Znacie mnie dobrze, więc pewnie wiecie, że lepiej przyjść i nie mrugać, bo ta walka może długo nie potrwać. Patryk przyjedzie do nas, zobaczy, jak wygląda prawdziwy doping i pokażemy mu, że nie ma tutaj czego szukać.